Kotek wybiegł na dwór i zauważył płotek w kolorze tęczy. Tęcza rozciągała się od jednego końca płotka do drugiego, zachwycając kotka.
Kotek wspiął się na płotek, czując świeży powiew wiosennego wiatru. Wiatr szumiał w uszach kotka, przynosząc szeptane opowieści z łąki. Łąka była pełna kolorowych kwiatów i radosnych motyli tańczących w słońcu. Słońce ogrzewało futerko kotka, a on mruczał z rozkoszy. Rozkosz jednak szybko ustąpiła miejsca ciekawości kolejnej przygody na płotku. Płotek wiódł kotka w stronę starego dębu, pod którym mieszkały wesołe wiewiórki. Wiewiórki machały kotkowi ogonkami, zapraszając do wspólnej zabawy. Zabawa przerodziła się w śmieszne ganianie wokół wielkiego, starego dębu. Dąb szumiał tajemniczo, jakby znał wszystkie historie świata. Świat wokół płotka wydawał się pełen tajemnic i niezwykłych przygód, które kotek chciał odkryć.